Znajdujemy się na poznańskim Golęcinie, gdzie odbywa się Wielkopolski Turniej Szóstek Klubowych. Inicjatywa ta jest organizowana wspólnie z Polskim Związkiem Piłki Nożnej i ma na celu promowanie nowej idei, który właśnie narodził się w centrali w P Z P N-ie, a mianowicie turniej o Mistrzostwo Polski Szóstek Klubowych dla zawodników niezrzeszonych.
Mistrzostwa Polski te będą skierowane do całych środowisk klubowych. Oprócz zawodników na co dzień grających w lidze, czyli tych zarejestrowanych w swoich rozgrywkach, muszą, mogą to być trenerzy, mogą to być działacze, mogą być skauci, mogą być również rodzice, wszyscy ci, którzy tworzą środowisko da, da, danego klubu, każdego klubu, również klubu młodzieżowego. Także czekamy na te mistrzostwa, które we wrześniu się odbędą również eliminacje takie w Wielkopolsce, w całej Polsce. Oby jak najwięcej klubów się zgłosiło, bo, bo to bardzo ciekawa inicjatywa Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Bardzo nam miło, że możemy występować tutaj w takim towarzystwie.
Tak, no same przyjemności. E, siedzimy dla niezrzeszonych, dla amatorów. To chyba, nie wiem, czy widać, czy nie widać, e, ale chęci są, przyjemność też tego jest. Piękna murawa, e, dobre zespoły, można pograć, spocić się trochę, nie trzeba biegać w lesie. Znaczy biegać trzeba, ale dzisiaj z przyjemnością, bo przy piłce z większą przyjemnością, także same, same plusy, trochę kibiców przyszło.
Maciej Chłodnicki, dyrektor Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, zawodnik Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, sędzia Kolegium Sędziów Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. Znajdujemy się na obiektach Posiru Golęcin. Wspaniały obiekt, naturalna trawa, doskonałe warunki, turniej szóstek organizowany przez Polski Związek Piłki Nożnej i Wielkopolski Związek Piłki Nożnej. Świetna atmosfera, osiem drużyn, pełno bramek, piękna pogoda, nic dodać, nic ująć, jest fantastycznie.